Witam w kolejnym odcinku naszego wspaniałego teleturnieju 1 z 5. W dzisiejszej rozgrywce nasi uczestnicy zmierzą się z tematyką romantyzmu krajowego i światowego. Kim są owi śmiałkowie gotowi na zaciętą walkę, w której orężem będzie wiedza i intelekt? Zaś nagrodą tygodniowy pobyt w Centrum Rehabilitacji Rolników KRUS w Koryńcu Zdroju. Poznajmy naszych zawodników.
Nazywam się Karol Majewski, pochodzę z Cieszanowa. Aktualnie niestety jestem bezrobotny, lecz jestem zainteresowany pracą w sektorze usług. W wolnych chwilach bawię się z dziećmi, gram w szachy oraz czytam dobre książki.
Jestem Mateusz Kczuła, przyjechałem z Lisich Jam. Obecnie zajmuję się nauką w LO oraz zdawaniem prawa jazdy. Do programu zgłosiłem się, ponieważ moja dziewczyna uważa, że jestem romantyczny. Chcę to dzisiaj również udowodnić.
Piotr Kędzior. Jestem absolwentem politologii na Uniwersytecie Jagiellońskim. Obecnie pracuję w McDonaldzie z ambicjami na stanowisko kierownicze. Moje hobby to zbieranie znaczków i ogrodnictwo.
Nazywam się Andrzej Miller, pochodzę z Lubaczowa. Interesuję się historią oraz literaturą. W wolnych chwilach rozmawiam z przyjaciółmi.
Damian Kasperski, emerytowany rencista z Cieszanowa. Moją pasją są krzyżówki oraz teleturnieje, a czas wolny najchętniej spędzam, jeżdżąc na rowerze.
Po powierzchownym poznaniu naszych zawodników przychodzi czas na sprawdzenie ich wiedzy. W pierwszym etapie każdy z nich otrzyma dwa pytania. Jeżeli nie odpowie na obydwa, będzie musiał pożegnać się z grą. Zaczynamy od pana Karola, który wylosował miejsce pierwsze. Dziełem którego z trzech wierszy jest poemat dygresyjny pod tytułem Beniowski?
Oczywiście jest to Juliusz Słowacki.
Owszem, poeta kończy w nim swoją polemikę z Mickiewiczem. Przechodzimy do pana Mateusza. Bohaterami którego z utworów Aleksandra Fredry są Gustaw, Aniela, Albin oraz Klara?
Z pewnością chodzi o śluby małżeńskie.
No, niestety nie, ten utwór to Śluby panieńskie. Pan Mateusz traci swoją pierwszą szansę.
Teraz pan Piotr. W której części Dziadów Adama Mickiewicza można wyróżnić małą oraz wielką improwizację?
W części trzeciej.
To dobra odpowiedź. Przechodzimy do pana Andrzeja. Proszę wymienić minimum dwie z wybitnych jednostek przedstawionych przez Cypriana Kamila Norwida w wierszu pod tytułem Coś ty Atenom zrobił, Sokratesie.
Jest to Kościuszko i Napoleon.
Tak, poza tym można było wymienić również Sokratesa, Dantego, Mickiewicza, Kolumba lub Kamenosa. Panie Damianie, nam jedno, czy bydło, czy pan wypchnąć. Z jakiego utworu pochodzi ten cytat?
To oczywiście Nieboska Komedia Zygmunta Krasińskiego.
To poprawna odpowiedź. Słowa te wypowiada chór rzeźników. Wracamy do pana Karola i zaczynamy drugą serię pytań. Dwóch twórców romantycznych piszących najbardziej znane z ballad romantycznych to... Proszę wymienić ich nazwiska.
Oczywiście Goethe oraz Schiller.
Tak, pana Karola... <laughs> Pana Karola mogę śmiało przywitać w drugim etapie. Teraz pan Mateusz. Manifest romantyzmu, który zbiór Adama Mickiewicza można określić takim właśnie mianem.
Niestety nie wiem.
Cóż, poprawna odpowiedź to ballady i romanse. Ze szczerym żalem musimy pożegnać pana Mateusza, który na osłodę otrzyma dwa cukierki ufundowane przez przedsiębiorstwo cukiernicze Siarkowska. Panie Piotrze, w utworze Juliusza Słowackiego pod tytułem Kordian pojawia się motyw winkelriedyzmu. Hasło Polska Winkelriedem narodów. Bohaterem jakiego kraju jest Winkelried?
Szwajcarii?
Tak, poprowadził on jej wojska do zwycięstwa nad Austriakami, rozbijając ich szyk przez wzięcie na swe ciało ich włóczni. Panie Andrzeju, istotą świata jest brak. Kto jest autorem tych słów?
Jest to Cyprian Kamil Norwid.
Owszem, pochodzą one z wiersza pod tytułem Fortepian Chopina. Panie Damianie, jaki przydomek nosił romantyczny poeta krajowy Kornel Ujejski?
Galicyjski Słowacki?
Tak, to dobra odpowiedź. Wszyscy nasi zawodnicy oprócz pana Mateusza przechodzą do drugiego etapu.
Nie, dlaczego? Może jednak.
No nie no, nie da rady, taki jest regulamin.
Wyrzucić go!
No,
Łapówka!
panie prowadzący.
Przekonał mnie pan swoim urokiem osobistym.
Dziękuję bardzo.
Cóż, zaczynamy zatem drugą serię pytań od pana Karola. Proszę podać tytuł utworu, z którego pochodzi ten cytat. Harfa zwycięży narody.
Czy jest to Lilla Weneda?
Owszem, harfa jest tutaj symbolem poezji. Panie Mateuszu, Okopy Świętej Trójcy, w którym utworze skrywają się arystokraci i burżuazja, chroniąc się przed rewolucjonistami?
To nie boska komedia.
Tak, pan Mateusz odbija się od intelektualnego dna i udziela swojej pierwszej poprawnej odpowiedzi. Do kogo chce pan skierować pytanie?
Mm.
Do pana Karola.
Dobrze.
Stanowisko numer 1.
Na nic się zdały moje trudy. Jestem tak mądry, jak i wprzódy. Który bohater romantyczny jest autorem tych słów?
Niestety nie wiem.
Dobra odpowiedź to Faust, postać stworzona przez Goethego. Panie Mateuszu, kogo teraz?
Myślę, że pan Karol.
<laughs> Widzę, że pan Mateusz nie ma dzisiaj litości dla pana Karola. Panie Karolu, kim była postać Johna Browna opisana przez Norwida w utworze Do obywatela Johna Browna?
Był to abolicjonista, który chciał wywołać powstanie na rzecz wolności czarnych.
Owszem, został niestety od razu schwytany i powieszony. Do kogo kierujemy kolejne pytanie?
Swoje pytanie skierujmy może do pana Piotra.
Panie Piotrze, w którym z utworów Mickiewicza pojawiają się tak zwane sceny salonowe ukazujące skomplikowaną sytuację społeczną ówczesnej Polski?
Witezianka.
No skąd? Niestety nie, to Dziady, część trzecia. Panie Karolu, do kogo kierujemy następne pytanie?
Chciałbym się zrewanżować, więc oddaję pytanie do pana Mateusza.
Dobrze. Panie Mateuszu, gdzie miała miejsce bezpośrednia konfrontacja Mickiewicza i Słowackiego w roku 1840?
Myślę, że chodzi o Collège de France.
Tak, to poprawna odpowiedź podczas wykładu Mickiewicza. Do kogo kierujemy pytanie?
Dajmy szansę panu na stanowisku numer 1.
Kto jest autorem utworu pod tytułem Cierpienia młodego Wertera? Niestety czas już minął. Utwór napisał Johann Wolfgang Goethe. Panie Mateuszu, do kogo kierujemy kolejne pytanie?
Może do pana Karola.
Widzę, że bardzo pan lubi pana Karola, ale nie wnikam. Pan Mateusz nie ma litości, a pytanie dla pana Karola brzmi. Konrad Wallenrod Mickiewicza uczy Polaków uczciwości, czy raczej podstępu?
Uczciwości.
Nie, właśnie, że podstępu. W tym momencie pan Karol żegna się z grą. Do kogo kieruje pan kolejne pytanie?
Myślę, że pan Damian będzie lepszym przeciwnikiem niż pan Karol, więc do niego.
Cóż, może przynajmniej coś wie i coś się telewidzowie dowiedzą od niego.
Też tak myślę.
Panie Damianie, jaki tytuł nosi utwór Słowackiego zestawiający ze sobą historię starożytnej Grecji i Polski szlacheckiej?
Grób Agamemnona z pewnością i kieruję pytanie do pana z numerem 3.
Dobrze. Panie Piotrze, kim był Wajdelota, postać z Konrada Wallenroda? Był poetą i ofiarnikiem, czy też Litwinem przypominającym o możliwości pokonania Krzyżaków podstępem?
To pierwsze.
Niestety nie. Obydwie wersje były poprawne. Zostaje panu już tylko jedna szansa. Dobrze, panie Damianie, do kogo kieruje pan kolejne pytanie?
Może pan z numerem 2.
Jak nazywani byli pionierzy angielskiego romantyzmu?
Poeci jezior.
Owszem, byli też zwani lakistami, należeli do nich m.in. William Wordsworth i Robert Southey. Do kogo kieruje pan kolejne pytanie, panie Mateuszu?
Myślę, że pan na stanowisku numer 3.
Dobrze, panie Piotrze, proszę podać imię przywódcy rewolucjonistów z Nieboskiej Komedii Zygmunta Krasińskiego.
Leonard.
Nie, niestety nie, to zła odpowiedź. Przywódca miał na imię Pankracy, czyli Wszechwładca. Leonard był zaś jego sługą. Pan Piotr musi pożegnać się z grą, zaś my przechodzimy do finału, w którym nasi uczestnicy będą walczyć o tygodniowy pobyt w Centrum Rehabilitacji Rolników Krus w Horyńcu Zdroju. Zaś pan Piotr otrzyma dwa cukierki, nagrodę ufundowaną przez przedsiębiorstwo cukiernicze Siarkowska. Zaczynamy etap finałowy. Przeszli do niego pan Mateusz, pan Damian oraz pan Andrzej. W etapie finałowym pierwsze pytanie adresowane jest do wszystkich. Kto chce udzielić odpowiedzi, powinien się zgłosić. Następnie gramy aż do wyczerpania wszystkich szans zawodników. Rozpoczynamy od pytania: bądź zdrów, a tak żegnają się nie wrogi, lecz dwa na słońcach swych przeciwnych bogi. Kto jest autorem tych słów i do kogo je kierował? Pan Andrzej był pierwszy.
Są to słowa Słowackiego skierowane do Mickiewicza.
Owszem, pochodzą one z Beniowskiego. Kogo pan wyznacza?
Proszę pana Damiana.
Panie Damianie, jaką śmiercią zginął Werter, główny bohater Cierpień młodego Wertera?
Zastrzelił się.
Dobrze, popełnił samobójstwo z powodu tragizmu swojego uczucia.
Pan z numerem 3.
Panie Andrzeju, jaki tytuł nosi utwór George'a Byrona opowiadający historię burzliwej miłości oraz zemsty z akcją toczącą się na Wyspach Jońskich?
Niestety nie pamiętam.
No cóż, ten utwór to Diabeł, powieść poetycka, którą autor określił jako rozerwane kawałki. Teraz kolejne pytanie, panie Damianie.
Pan z numerem 1.
Dobrze. Trwaj chwilo, jesteś piękna. Z jakiego dramatu pochodzą te słowa?
Oczywiście z Fausta.
Owszem, tytułowy Faust miał wypowiedzieć te słowa, gdy zasmakuje pełni szczęścia, za co miał oddać swoją duszę diabłu. Do kogo kierujemy kolejne pytanie?
Myślę, że będzie to pan Andrzej.
Panie Andrzeju, proszę wymienić trzy najczęściej krytykowane przez Słowackiego motywy z poezji Mickiewicza.
Był to mesjanizm, teizm i
Niestety zabrakło czasu i zabrakło oczywiście trzeciego motywu, czyli profetyzmu. Utrata kolejnej szansy. Panie Mateuszu.
Tym razem będzie to pan Damian.
Dobrze. Nie czas żałować róż, gdy płoną lasy. Czego symbolem są róże i lasy?
Róże to symbol młodych ludzi, zaś myślę, że lasy to symbol ojczyzny.
Tak. Cytat pochodzi z Liwii Wenedy. Do kogo kierujemy kolejne pytanie?
Proszę pan Andrzej.
Panie Andrzeju, Gdy trup mój i snuć miłość. Z którego zbioru Mickiewicza pochodzą te wiersze?
Są to może ballady i romanse?
Niestety nie. Poprawna odpowiedź to liryki lozańskie. Pan Andrzej kończy grę, a oczywiście nagroda pocieszenia to dwa cukierki ufundowane przez przedsiębiorstwo cukiernicze Stefania Siarkowska. W naszej grze pozostało już tylko dwóch graczy. Panie Damianie, do kogo kieruje pan swoje pytanie?
Do Norbiego.
Panie Mateuszu, człowiek czynu. Takie zdanie może dotyczyć Giaura czy Wertera?
Myślę, że Wertera.
No, niestety nie. Bardziej pasuje ono do Giaura. Werter raczej cierpiał w bezczynności. Panie Damianie?
Ponownie pan Mateusz.
Kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie dozna słodyczy w niebie. Które duchy z drugiej części Dziadów wypowiadają te właśnie słowa?
Józio i Rózia.
Owszem. Proszę myślarza o dwa ziarnka gorczycy. Do kogo kierujemy kolejne pytanie?
Do pana Damiana.
Panie Damianie, polski pielgrzym w świecie Orientu. Które z dzieł Mickiewicza można w ten sposób scharakteryzować? Czas minął, to dzieło to sonety krymskie. Panie Mateuszu, pytanie.
Jeszcze raz pan Damian.
Orcio oraz hrabia Henryk. Który z nich został przedstawiony w nieboskiej komedii jako poeta prawdziwy?
Orcia.
Owszem. Panie Mateuszu, w którym z utworów romantycznych twórców pojawił się topos domu rozwijany w kolejnych epokach?
W panu Tadeuszu.
Tak, to akurat było łatwe. A do kogo pytanie?
Pan Damian.
Panie Damianie. Bema pamięci żałobny rapsod. Komu poświęcony jest ten wiersz?
Panu Bemowi.
Cóż, odpowiedź jest zbyt nieprecyzyjna, niestety utrata punktu. Norwid napisał ten wiersz w rok po śmierci generała Józefa Bema. Została panu już tylko jedna szansa. Panie Mateuszu?
Jeszcze raz pan Damian.
Tak myślałem. Rozmowa Gustawa z księdzem w czwartej części Dziadów trwa 3 godziny. Proszę podać ich nazwy.
Godzina miłości, godzina płaczu i godzina nauki.
To niestety zła odpowiedź. Były to godziny miłości, rozpaczy i przestrogi. Utrata ostatniej szansy, tym samym program wygrywa pan Mateusz! Panie Mateuszu, gratuluję zwycięstwa w naszym programie. O nie, co to jest?
List.
Nie, to jest ściągawka, proszę pana. Ja pana dyskwalifikuję, ja panu odbieram tygodniowy pobyt w Centrum Rolników Plus w Horyńcu Zdroju i ja sam tam pojadę, ja się wyleczę, pan będzie chorował.
Nie! Tylko nie to!
Gratuluję panu Damianowi panu drugiego miejsca zaraz po mnie. No a państwa zapraszam na kolejne odcinki serii 1 z 5, codziennie o 18:30.